W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten poranek, za życie i zdrowie, które są Twoim darem. Dziękuję, że nawet gdy dzień zapowiada się zwyczajnie, mogę w nim odnaleźć Twoją obecność. Dziękuję, że uczysz mnie, iż każdy moment ma znaczenie, jeśli przeżywam go z Tobą. Dziękuję także za Twoje słowo, które zawsze jest światłem i siłą w mojej codzienności. Proszę Cię dzisiaj o serce uważne i wytrwałe w wierze. Uchroń mnie przed zniechęceniem i obojętnością. Naucz mnie podejmować decyzje w świetle Ewangelii, nawet jeśli wiąże się to z trudem i ofiarą. Proszę, bym potrafił stawać po stronie prawdy, a nie szukać wygody i łatwych rozwiązań. Daj mi odwagę, bym ufał Tobie także w chwilach próby. Święty Jan Chryzostom powiedział: nie można być chrześcijaninem tylko połowicznie. Trzeba być nim całym sercem. To zdanie przypomina mi, że wiara nie może być dodatkiem do życia ani jedynie zewnętrznym zwyczajem. Chrześcijaństwo domaga się zaangażowania całej osoby, serca, myśli i czynów. Chryzostom pokazuje, że połowiczność prowadzi do duchowej słabości i kompromisów, które niszczą wiarę. Prawdziwa siła rodzi się z całkowitego oddania się Chrystusowi. To wezwanie, abym żył w spójności, bez podziału między Ewangelią a codziennością. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: umiecie rozpoznawać wygląd nieba i ziemi, a jakże obecnego czasu nie rozpoznajecie. Pan Jezus wyrzuca ludziom, że potrafią odczytywać znaki natury, ale nie dostrzegają działania Boga w swoim życiu. To słowo stawia pytanie także przede mną, czy naprawdę widzę Jego obecność w codzienności? Łatwo skupić się na rzeczach zewnętrznych i przeoczyć to, co najważniejsze: Boże wezwanie do nawrócenia. Ewangelia przypomina mi, że obecny czas jest czasem łaski, a nie odkładania spraw duchowych na później. Dziś chcę prosić o serce uważne, które potrafi rozpoznać i przyjąć Twoje działanie. Teraz, w tej chwili. Boskie serce Jezusa, ofiaruję Ci przez niepokalane serce Maryi wszystkie modlitwy, sprawy, prace i krzyże dnia dzisiejszego, jako wynagrodzenie za nasze grzechy. Łączę je z tymi intencjami, w jakich Ty za nas ofiarowałeś się na krzyżu i nieustannie ofiarujesz się na ołtarzach całego świata.
Ofiaruję Ci je za Kościół Święty Katolicki, za Ojca Świętego Leona i na wszystkie intencje na ten miesiąc i dzień wyznaczone. Pragnę też zyskać wszystkie odpusty, jakich dostąpić mogę dzisiaj i ofiaruję je za dusze w czyśćcu cierpiące. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Gabrielu Archaniele, który byłeś zawsze zwiastunem dobrej nowiny, dopomagaj nam do spokojnego przyjmowania wszelkich wieści, byśmy nigdy nie ulegli panice, a zawsze umieli zaufać Bogu, którego łaską jesteśmy umocnieni. Przyczyniaj się także do tego, aby oznajmiana nam prawda stawała się dla nas jasna i zrozumiała, byśmy umieli przyjąć to, co Bóg w swej dobroci nam objawia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.